Cześć, jak się macie? Zaraz sobie zobaczycie wcześniej niepublikowaną scenę z Wiedźmina dwa, którą nagraliśmy dzięki uprzejmości kolegom z C D P u, więc pozdrawiam Tomka i Karola. To nie ja grałem, ale y, Karol właśnie z C D Projektu. Y, tej sceny wcześniej nie widzieliście, jest to koniec pierwszego aktu, będzie to walka z bossem.
This is going to be a boss that ends up Act one of the game, and to do it, you don't only have to
Tym bossem jest Żegnica, chociaż podobno to nie jest ostateczna wersja i no proszę, tak właśnie to wygląda. Po angielsku nazywa się Tentadrake.
it's going all the same.
I widzimy tutaj właśnie to, o czym autorzy mówili przy okazji konferencji C D, C D Projektu, na której po raz pierwszy pokazano Wiedźmina dwa, e, mianowicie zastosowanie tej tak zwanej wiedzy wiedźmińskiej. Nie do końca było wiadomo, o co w tym chodzi. E, tutaj na przykładzie tego bossa widzimy, że no właśnie, podejścia tego typu nie skutkują, tylko musimy się dowiedzieć, e, w toku wydarzeń tego pierwszego aktu, jak najlepiej walczyć z tego typu stworem. E, więc tutaj akurat Tomek Gop z C D P u, mm, wyobraźcie sobie, że znał rozwiązanie. Musimy na podłożu stawiać te znaki wiedźmińskie, żeby, e, przygwoździć macki potwora i teraz możemy je zaatakować mieczem.
So the time to actually start uh, doing damage. So we got one of his
Zwróćcie uwagę na to, jak ładnie ta gra wygląda. Ona na E trzy była pokazywana w naprawdę bardzo dyskretnych warunkach, w takiej zupełnie nieefektownej budce Atari, bo Atari jest amerykańskim wydawcą Wiedźmina dwa.
and this is
Gra zdecydowanie zasługuje na więcej. Dostała kilka nominacji od zachodnich serwisów dla najlepszego R P G, gry pecetowej, e, więc no jest wyróżnienie, jest to duży sukces. My w przeglądzie tygodnia przed E trzy wybraliśmy Wiedźmina dwa najciekawszą grą tych targów. Demonstracja co prawda w większości opierała się na tym, co już widzieliśmy wcześniej na konferencji w Warszawie, ale właśnie ta scena jest zupełnie nowa. Teraz druga macka.
nice. Now he's actually using a strong strike with his sword, using quick right there. Very fast because they need a left.
Okej, potwór już nie ma dwóch odnóży.
So I using a strong this model guy, watch out.
Okej, coś się dzieje tutaj z otoczeniem, most, y, nad potworem zaczyna się walić, pewnie przyjdzie nam to wykorzystać.
There will be optional run over the
A to jest inny atak potwora, taki, który powoduje, że jesteśmy przywiązani do podłoża, musimy się wydostać przez taki jakby quick time event. Kolejny raz zwracam waszą uwagę na interfejs, który jest wzięty z pada do Xboxa i autorzy wygadują się, e, tym, że to jest po prostu domyślny pad do peceta w tej chwili, ale oczywiście jest w tym jakiś podtekst.
I want you guys to ah, actually after
Dobra, trzecia macka za nami.
Yeah,
Oprawa dźwiękowa w tym momencie oczywiście nie jest kompletna, brakuje wielu efektów, więc na to nie zwracajcie uwagi. O, teraz kolejny Quick Time Event to już jest, no nie wiem, w stylu wręcz God of War'a, takie zagrywki. To jest opcjonalne zakończenie tej walki, bo, bo możemy ją wygrać na kilka sposobów. Ten jest oczywiście najefektowniejszy. Tak jest.
try
Przez wykorzystanie wiedzy wiedźmińskiej, którą zdobyliśmy w toku pierwszego aktu i przez pomyślne wykonanie Quick Time Eventa doprowadziliśmy do tego, że ten most się zwalił na potwora, ale potwór jeszcze żyje, musimy więc się tam dostać.
Let's show you. Watch out.
Widać, że w kategorii Action R P G Wiedźmin dwa będzie dużo bardziej action niż pierwsza część.
Yeah,
No i w ten sposób Żegnica została pokonana, a wy zobaczyliście nowy, nigdy wcześniej niepublikowany fragment Wiedźmina dwa. Na razie.
you have also seen how we.